Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Modlitwa o oświecenie umysłu. O dobry Jezu, oświeć mnie jasnością wewnętrznego światła i wyrzuć z zakamarków mego serca wszystkie ciemności. Wypleń natłok obcych myśli, oddal natrętne pokusy. Walcz mężnie w mojej obronie, roztrąć dzikie bestie nęcących pożądliwości, ażeby nastał pokój Twojej potęgi i bezmiar Twej chwały rozbrzmiewał w świętym przybytku czystego sumienia. Rozkaż wichrom i burzom, powiedz morzu, uspokój się, powiedz wichrom, nie wiejcie, a nastanie wielka cisza. Ześlij Twe światło i prawdę, niech oświecą ziemię, bo dopóki mnie nie oświecisz, jestem jałową i pustą ziemią. Wylej na mnie swą łaskę, nawilż moje serce niebieską rosą i spuść wody pobożności, niech nawodnią glebę, by wydawała owoc dobry i najlepszy. Podźwignij duszę przytłoczoną ciężarem grzechów, a całe moje pragnienie skieruj ku niebu, ażeby zakosztowawszy słodyczy niebiańskiego szczęścia, ze wstrętem odwracała się od ziemskich myśli. Porwij mnie ku górze, oderwij od nietrwałych pociech stworzeń, bo żadna rzecz stworzona nie zdoła w pełni zaspokoić mego serca ani mnie pocieszyć. Zespól mnie z sobą nierozerwalną więzią miłości, bo kochającemu Ty sam wystarczasz, a bez Ciebie nic nie ma wartości.